Cześć, witajcie w specjalnym odcinku Mobzilli. Dziś top dziesięć najciekawszych smartfonów dwa tysiące piętnastego. Na miejscu dziesiątym telefon, którego producentowi niespecjalnie dobrze wiodło się w dwa tysiące piętnastym roku. Zresztą takich marek było więcej. Ja długo zastanawiałem się, czy o tym urządzeniu wspominać, ponieważ ono nie zbiera specjalnie pozytywnych opinii wśród komentatorów rynku telekomunikacyjnego. Natomiast ja myślę, że większość z nich wzięła się stąd, że po prostu tuż po premierze tego urządzenia pojawiły się lepsze, nowocześniejsze, bardziej powiedzmy takie efektowne flagowce. A chodzi oczywiście o H T C One M dziewięć, telefon, z którego ja byłem bardzo zadowolony. Uważam, że urządzenie wygląda fenomenalnie, jest zbudowane w najlepszy z możliwych sposobów, ma fantastyczne stereofoniczne głośniki, najlepsze na rynku, ma również ciekawą nakładkę systemową, a ta metalowa obudowa radziła sobie zupełnie dobrze z odprowadzaniem ciepła z mocno nagrzewającego się procesora i w efekcie z tego telefonu można być zadowolonym. Ja uważam, że on zasługuje na takie wyróżnienie, szczególnie że obecna cena telefonu jest bardzo przyjazna. Na miejscu dziewiątym z kolei pierwszy flagowiec z dwa tysiące piętnastego roku, czyli L G G Flex dwa. Urządzenie, które miało premierę już dawno temu, w związku z tym podejrzewam, że zostanie pominięte w wielu podsumowaniach, ale niesłusznie według mnie. Telefon z całą pewnością wyróżnia się tym charakterystycznym kształtem. Ja bardzo często w wielu testach narzekam na to, że urządzenia, smartfony wyglądają teraz bardzo do siebie podobnie. Różne designy są kopiowane nie tylko wśród jednej linii jednego producenta, ale również pomiędzy producentami i wszystko tak naprawdę wygląda trochę na jedno kopyto. W związku z tym, kiedy pojawia się coś naprawdę oryginalnego, należy przyklasnąć, należy się ucieszyć, że jednak są jacyś producenci, którzy jeszcze ciągle eksperymentują z designem. Ale oczywiście L G G Flex dwa to nie tylko wygląd, to również ciekawe technologie. Sam wyświetlacz jest bardzo ciekawy. Bardzo ciekawy jest również samoregenerujący się plastik, który nie został niestety skopiowany do innych urządzeń. Szkoda, bo to bardzo ciekawa rzecz. Bardzo podobają mi się również multimedia w tym urządzeniu i tak naprawdę w L G G Flex dwa nie udało mi się znaleźć żadnych strategicznych wad. Urządzenie w chwili obecnej da się kupić za naprawdę rewelacyjne pieniądze, w związku z tym ciągle jest fantastycznym wyborem zakupowym. Na miejscu ósmym marka, której jeszcze w podsumowaniach top dziesięć Mobzilli nie było. Pojawiła się zupełnie znikąd i od razu wprowadziła na polski rynek kilka ciekawych modeli, produkowanych między innymi przez Gionee, czyli bardzo ambitnego chińskiego producenta, oczywiście pod swoją marką. I najmocniejszym z tych urządzeń był Allview X dwa Extreme. Sześciocalowy phablet o fantastycznych podzespołach, rewelacyjnej jakości wykonania, bardzo fajnym designie, przepięknym wyświetlaczu, szybkim procesorze, fenomenalnym interfejsie. Urządzenie miało również bardzo dobre multimedia, całości dopełniało jeszcze świetnie działający czytnik linii papilarnych i sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wewnętrznej. W efekcie urządzenie okazało się jednym z największych pozytywnych zaskoczeń Mobzilli w dwa tysiące piętnastym roku. Ja uważam, że telefon warto kupić, szczególnie że często jest dostępny w różnych promocjach cenowych za naprawdę dobre pieniądze i dlatego wylądował na miejscu ósmym. Oczko wyżej również marka, która debiutuje w tym zestawieniu, natomiast marka o dużo dłuższych tradycjach, którą z całą pewnością znacie. Za telefon, który moim zdaniem jest najwygodniejszym phabletem, jaki kiedykolwiek powstał. Telefon z tak dużym wyświetlaczem, a tak wygodny jest naprawdę ewenementem. Mowa oczywiście o Alcatel One Touch Idol trzy pięć i pół. Telefon jest super lekki, super cienki, super zgrabny i z całą pewnością nigdy nie odczujecie jego rozmiaru, kiedy będziecie go trzymać w dłoni.
Świetną, fenomenalną cechą jest również to, że da się go używać do góry nogami, czyli nigdy nie trzeba się zastanawiać, czy wyciągacie go z kieszeni, czy z torebki w odpowiedni sposób. Bardzo podoba mi się w tym telefonie również to, że pozostałe cechy są na dobrym poziomie. To jest średniopółkowy smartfon, ale taki, w którym nie przepłacicie za jego cechy, ponieważ cena również się zgadza. Poprawić można byłoby jedynie przydługą nazwę, natomiast z całą pewnością Alcatel One Touch Idol trzy pięć i pół zasługuje na wyróżnienie na miejscu siódmym. Z wymawianiem nazwy jednego z producentów wielu Polaków przed dwa tysiące piętnastym rokiem miało duże problemy. To się zmieniło z tego względu, że ten producent radził sobie w dwa tysiące piętnastym naprawdę fantastycznie. Jest już trzecim największym producentem telefonów na świecie i mowa oczywiście o Huawei. Na miejscu szóstym znajduje się model P osiem, czyli flagowe urządzenie tego producenta. Ten telefon już na start miał naprawdę atrakcyjną cenę, dużo niższą niż w większości flagowych konkurentów, co sugerowało, że Huawei nie chce się z nimi ścigać, nie chce się ścigać z tymi najmocniejszymi przeciwnikami, ale raczej chce być dla nich alternatywą, tańszą, ale równie piękną. I w telefonie rzeczywiście postawiono na fantastyczną jakość wykonania, na możliwości fotograficzne, z możliwością malowania światłem, jeżeli ktoś się czuje artystą. Ja tej funkcji nie umiem dalej ym, jakoś specjalnie wykorzystywać, natomiast na pewno doceniam to, że producent dokłada do telefonu trzyletnią gwarancję w systemie door to door. Bardzo podoba mi się również to, że jeżeli w ciągu trzech miesięcy od zakupu zbije Wam się szkło w tym urządzeniu, to Huawei wymieni je za darmo. I to są takie rzeczy, które bardzo pozytywnie wpływają na moją ocenę tego urządzenia. Oczywiście reszta podzespołów w urządzeniu również jest na świetnym poziomie, dzięki czemu Huawei P osiem ląduje na miejscu szóstym. Na miejscu piątym ląduje z kolei iPhone sześć S. To jest iPhone, którego używało mi się zdecydowanie najwygodniej spośród wszystkich iPhone'ów, jakie kiedykolwiek testowałem. Wydaje mi się, że ewolucja, która nastąpiła przy okazji prezentacji modelu, poszła w dobrą stronę. Telefon oczywiście kopiuje świetne, udane cechy swoich poprzedników, takie jak na przykład jakość wykonania, bardzo dobry wyświetlacz, fenomenalny procesor czy stabilną platformę, stabilne oprogramowanie. Natomiast dodaję jeszcze kilka ciekawych, ciekawie rozwiniętych przez Apple innowacji, na przykład trzy D Touch, czyli możliwość sterowania telefonem przy pomocy siły nacisku. Myślę, że ta cecha będzie rozwijana również w telefonach konkurencji w najbliższym czasie. Podoba mi się również to, że poprawiono aparat fotograficzny, on już jednak odstawał rozdzielczością od tego, co było w konkurencji. Podoba mi się również to, że wprowadzono animowane, ożywione zdjęcia, które wyglądają w fajny sposób. No i w efekcie iPhone sześć S w istocie był najwygodniejszym, najciekawszym według mnie iPhone'em, jaki kiedykolwiek powstał. Z całą pewnością zasługuje na to, żeby być na miejscu piątym, szczególnie że cena urządzenia już nie przeraża. Niestety inni producenci doskoczyli do tego pułapu cenowego, prezentując część modeli w znacznie wyższych cenach niż ta iPhone'a sześć S. Zapewne zdążyliście już zauważyć, że wiele modeli w tym zestawieniu podpada pod kategorię ciekawe, a nie najmocniejsze. Tak się wydarzenia potoczyły w dwa tysiące piętnastym roku, że dużo modeli, nawet tych um, topowych, prezentowanych z nowymi wersjami systemu nie działało płynnie. Były telefony, które były prezentowane z fantastycznymi aparatami fotograficznymi, które były wadliwe, albo na przykład były problemy z panelami dotykowymi. Natomiast na miejscu czwartym znajduje się smartfon, który wpisuje się świetnie w kategorię jednocześnie ciekawe i jednocześnie jedne z najmocniejszych. Mowa o Samsungu Galaxy S sześć Edge Plus, fablecie od Samsunga topowym, który wspiął się na to czwarte miejsce dzięki fantastycznej jakości wykonania, porywającemu designowi, dzięki świetnym multimediom, dzięki super szybkiemu procesorowi z ogromną ilością pamięci operacyjnej. Jestem przekonany, że Galaxy S sześć Edge Plus wygra wiele podsumowań dwa tysiące piętnastego roku, natomiast u mnie na miejscu czwartym znajduje się z tego względu, że jest tak naprawdę większą wersją Galaxy S sześć Edge, niczym więcej. Trochę szkoda, że nie pojawił się ten telefon w wersji z rysikiem, byłbym wtedy pewnie z niego bardziej zadowolony. Tak czy siak czwarta pozycja to jest dobry wynik dla tego telefonu. Na pierwszym miejscu podium w zeszłym roku królowała Motorola Moto G. Telefon o fenomenalnym stosunku ceny do jakości. Niestety jego następcy nie pojawiają się w tym zestawieniu z różnych powodów, byli po prostu mniej udani. Natomiast znalazł się inny następca, taki bardziej duchowy tego modelu, oferujący również fenomenalny stosunek ceny do jakości. I mowa o Huawei P osiem Lite, który właśnie na miejscu trzecim się znajduje. To jest telefon, który oferuje świetny zestaw cech. ośmiordzeniowy procesor, dwa gigabajty pamięci RAM, szesnaście giga dysku wewnętrznego, trzynastomegapikselowy aparat, oczywiście L T E na pokładzie i opcjonalny Dual SIM w średniopółkowej cenie, co jest szalenie ważne. Rozjeżdżając przy okazji swoją konkurencję od innych producentów, na przykład Samsunga Galaxy Grand Prime, L G G cztery C czy H T C Desire sześćset dwadzieścia. Wszystkie te telefony były dostępne w podobnej cenie, a tylko Huawei wyróżnia się mocno zestawem podzespołów. No i dzięki temu potem telefon ustawiały się kolejki w salonach. To był również telefon, który Wy najchętniej oglądaliście w Mobzilli w dwa tysiące piętnastym roku. W związku z tym można podsumować tak: świetny stosunek cen do jakości i bardzo udane parametry. To jest dokładnie to, czego chciałoby się więcej. Huawei P osiem Lite znajduje się na miejscu trzecim. Na miejscu drugim flagowy smartfon, który wyróżniał się cechami do niedawna uważanymi za zupełnie naturalne. To był smartfon, w którym dało się wymienić baterię, dało się wymienić klapkę baterii, dało się również rozszerzyć pamięć i to nie są cechy, które są specjalnie popularne wśród flagowych urządzeń. Na szczęście da się je ciągle znaleźć i bardzo się cieszę, że L G przemyślało swój nowy flagowy model na wskroś. I L G G cztery zasłużyło na lokatę drugą, nie tylko za te cechy, o których wspomniałem przed sekundą, ale również za zestaw wszystkich innych pozostałych. Za bardzo dobrą jakość wykonania z tą skórzaną klapką baterii na czele, za większy wyświetlacz niż większości konkurentów zamknięty w podobnej obudowie, za chłodny procesor, wprawdzie nieco wolniejszy, ale jednak um, po prostu nie przegrzewający się, co jest ważne. No i oczywiście za fenomenalny aparat fotograficzny. To jest najważniejsza, najbardziej podkreślana cecha tego telefonu. Można się nawet godzinami spierać, czy przypadkiem nie jest to najlepszy aparat fotograficzny, jaki jest na rynku. Należy również podkreślić, że w tym roku L G G cztery wygrało łatwo z konkurencyjnymi flagowcami od Sony czy H T C, unikając wpadek z niedziałającymi podzespołami albo na przykład z absurdalnie wysokimi cenami. No i w efekcie urządzenie jest po prostu świetnym, świetnym smartfonem dostępnym za dobre pieniądze i dlatego L G G cztery ląduje na miejscu drugim.
Komentując losy tej serii smartfonów w podsumowaniu dwa tysiące czternastego roku stwierdziłem, że ona się liczy coraz mniej w walce o tytuł najciekawszych urządzeń, jakie są dostępne na rynku. Rzeczywiście wydawało się, że producent popadł w jakiś potężny marazm, oferując dokładnie te same zrecyklingowane pomysły w kółko, nie oferując nic zupełnie nowego. Byłoby bardzo, bardzo źle, gdyby rok dwa tysiące piętnasty kończył się taką samą konkluzją dla Samsunga, bo oczywiście o nim mowa. Natomiast na szczęście dla tego producenta jest zupełnie inaczej. Para smartfonów Galaxy S sześć i S sześć Edge zwycięża w moim rankingu top dziesięć najciekawszych smartfonów dwa tysiące piętnastego roku. Z tego względu, że oferuje kilka cech, które zaczynają się od naj. Najlepsze procesory, najlepsze ekrany, fantastyczne multimedia, rewelacyjną jakość wykonania. No i również należy pochwalić ten ciekawy, oryginalny design w modelu Edge. E, oczywiście zdaję sobie sprawę z tego i odnotowuję, że część cech pominięto mm, dla osiągnięcia takiego efektu, jak na przykład wodoodporność czy możliwość wymiany baterii. Natomiast uważam, że było warto. Bardzo podoba mi się również decyzja Samsunga, że zaprezentowano dwa bliźniacze modele. Jeden dla osób, które szukają czegoś bardziej klasycznego, bardziej eleganckiego, drugi dla osób, które szukają czegoś bardziej kreatywnego, bardziej oryginalnego. E, uważam również, że to są pierwsze tak udane modele w tej serii od czasów pamiętnego i świetnie ocenianego Galaxy S dwa. Cieszy mnie również to, że Samsung postawił na przebudowę nakładki systemowej i w efekcie nazwa Galaxy S nie będzie się kojarzyć po dwa tysiące piętnastym roku z zasobożernym TouchWizem, tylko raczej z jakością. Z całą pewnością frajda i przyjemność korzystania z telefonów jest ogromna. Samsung Galaxy S sześć i Samsung Galaxy S sześć Edge to dwa najciekawsze smartfony dwa tysiące piętnastego roku w Mobzilli. A jakie jest Wasze zdanie na temat mojego podsumowania? Co byście z niego usunęli? Co byście do niego włożyli? Dlaczego? Czy się nad tym zastanawialiście? Czy macie już jakiś swój własny, prywatny top dziesięć najciekawszych smartfonów minionego roku? Jeśli tak, to zapraszam do szerokiego komentowania, natomiast apeluję o spokojne, wyważone opinie. Słuchajcie, to są tylko i wyłącznie smartfony, w związku z tym błagam, żadnych wojen w komentarzach. Naprawdę jestem pełen podziwu, z jaką pasją się można wykłócać o smartfony. Jak sobie poczytałem komentarze z, pod odcinkiem z zeszłego roku, to naprawdę jestem pod wielkim, wielkim wrażeniem. Natomiast nie ma sensu, uważam, że to są rzeczy naprawdę mało ważne w ujęciu globalnym, w związku z tym nie kłóćmy się o nie, zróbmy to w cywilizowany sposób. Muszę Wam również się przyznać, że wybór tych dziesięciu smartfonów w tym roku dla mnie był bardzo, bardzo trudny, ponieważ obiecywałem sobie wiele po wielu modelach, szczególnie tych flagowych. Pewnie wiecie, o których myślę, bo one nie pojawiły się w ogóle w tym zestawieniu. Części telefonów, po których również wiele sobie obiecywałem i które bardzo chciałem przetestować, nie zdążyłem, bo po prostu do mnie nie dotarły. I takim modelem jest na przykład Nexus sześć P, dlatego go nie ma w tym zestawieniu. No po prostu nie było sensu go oceniać w ciemno. Sami ocencie, jak mi wyszło. Długo się naprawdę nad tym zastanawiałem. Natomiast muszę Wam również podziękować za wzięcie udziału w konkursie, który przygotowałem wraz z Play. cztery tysiące osiemset trzydzieści komentarzy mniej więcej napisaliście, naprawdę mnóstwo. Będę się przez nie wszystkie przekopywał i wszystkie je przeczytam po to, żeby wybrać trzy osoby, które dostaną telefony. Gdybym mógł rozdać dodatkowe cztery tysiące osiemset dwadzieścia siedem telefonów, to oczywiście bym to zrobił, wszyscy byliby wygranymi, natomiast niestety takiej opcji nie mam. Pamiętajcie, że zgodnie z regulaminem wszystkich zwycięzców poinformujemy o wygranej jutro, w związku z tym zaglądajcie do swoich skrzynek facebookowych.
Jeżeli wygracie, to oczywiście z góry Wam gratuluję. Jeśli nie, to zapraszam Was do brania udziału w kolejnych konkursach. Również błagam o cywilizowane i spokojne komentarze dotyczące tego konkursu, bo jeżeli będą jakieś negatywne, to po prostu może następnych konkursów nie być. Oczywiście chcę Wam również podziękować za wspólnie spędzony dwa tysiące piętnasty rok jeszcze raz. Jeszcze raz życzyć Wam wszystkiego dobrego w dwa tysiące szesnastym. Niech to będzie najfantastyczniejszy rok w Waszym życiu, tak żeby wszystkie marzenia Wam się spełniły. Trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!